W tym roku na pielgrzymce mieliśmy taki przypadek. Wiedzieliśmy odpowiednio wcześniej, że w jednej wiosce nas nie przyjmą gospodarze, bo ich nie będzie, nikogo. Dlaczego? Bo idą na wesele. Tak, cała wioska idzie na wesele. Proszę sobie wyobrazić, że wyprawiamy wesele i ludzie nie przyjeżdżają. Nie pojawiają się po prostu. Nie? Więc zaczynamy dzwonić, pisać, on mówi, no przepraszam, muszę do swojej roboty, do jakichś tam różnych rzeczy. Przecież to jest w pewnym momencie chyba nawet poniżające. Dzisiejsza Ewangelia ma dwa wymiary. Pierwszy jest historyczny. Jezus mówi do arcykapłanów swoich czasów. Mówi: zostaliście zaproszeni jako naród, nie korzystacie z tego, więc zaproszenie pójdzie dla wszystkich. Na szeroko. Dla wszystkich. Dobrych, złych, tych wierzących, niewierzących. Wszyscy dostaną te skarby, zostaną zaproszeni na tą ucztę, na którą wy byliście wybrani. I drugi wymiar, bardziej, nie wiem, można powiedzieć, współczesny, kiedy działa Kościół, kiedy jesteśmy zaproszeni na ucztę, a uczta w Kościele dla nas jest jednoznaczna. Że to jest Eucharystia. To jest Eucharystia. Oczywiście uczta wieczna, jasna, ależ Eucharystia. Kiedy jesteśmy zaproszeni i myślę, że warto sobie zadać dwa pytania. Pierwsze, czy ja wiem, gdzie przychodzę, co tam się dzieje, czy ja wiem, co się dzieje na Eucharystii. I drugie, jak ja się do tego przygotowuję. Że jestem zaproszony, to prawda, ale jak się do tego przygotowuję? Nawet prosta rzecz, jak jestem ubrany. Czy to są moje ubrania codzienne, czy niedzielne ubranie się wyróżnia. I drugie, czy mam duszę przygotowaną? Czy przychodzę i jestem po prostu brudny, jak ten gościu, którego wyrzucono? Co, zdziwienie? Nie, nie. Bóg mówi, daję wam miłość, ale jeśli wyrzucicie ją w błoto i pobrudzicie, to nie skosztujecie.